Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić takie karty Oracle wyroczni. Jest to wyrocznia ciemnego światła w takim stylu gotyckim, romantycznym. I tak, ilustratorkę mamy tutaj, pierwsza pani, Aleksandra. Ja czytać nie będę nazwisk, żeby już tu nie przekręcać. I tu mamy pisarkę. Pani Aleksandra to jest taka artystka cyfrowa i jej prace są właśnie związane z fantazją, takie gotyckie akcenty romantyczne na tych ilustracjach zobaczymy. I ona zilustrowała również takie talie wróżbiarskie, razem obie te panie współpracowały przy tarocie de la Nuit, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, i też de la Nuit Oracle. Obie właśnie współpracowały przy tarocie i przy tych kartach wyroczni. I one są właśnie w bardzo podobnym stylu, jeżeli ktoś zna. Natomiast pani ta pisarka, to jest taka pisarka francuska i ona uwielbia właśnie fantastykę. Bardzo zajmuje się też duchowością i samorozwojem. I to jest takie nieduże pudełeczko. I tu mamy taką krótką informację. Jest tu napisane: ścieżka do światła przez najmroczniejsze cienie. I jesteśmy stworzeni zarówno z cieni, jak i światła. Czasami jesteśmy ciągnięci ku niebu, a czasami ku otchłani. A ta wyrocznia pomaga nam znaleźć skarby wśród cudownej mieszanki radości i łez, nadziei, lęków, entuzjazmu, melancholii, która wzbogaca naszą duszę. Bada miejsce, w którym cierpienie ulega wysublimowaniu, ciemność zostaje rozświetlona, a cienie ostatecznie prowadzą na oświeconą ścieżkę. I tu 40 mamy kart, ten zestaw zawiera 40 kart oraz podręcznik, który ma 76 stron. Pełnia księżyca, transformacja, to są główne tematy tej talii.
I już pokazuję Wam wydawnictwo US Game Systems. Tak wyglądają z tej strony. Bardzo fajne karty do pracy z cieniem. Ja Wam już pokazywałam właśnie talię tarota ze światłem, tak? Jasne światło, tarot światła i cienia. A teraz chciałam Wam przedstawić coś do pracy właśnie z cieniem. Tu mamy książeczkę, karty. Aha, pudełeczko twarde. Tak wygląda. Zamykane. I tu mamy książeczkę. W ten sposób wygląda. Kilka informacji, jak korzystać z kart. I tu mam sobie, napisałam, dla każdej karty jest główny tytuł, przesłanie z karty, słowa kluczowe powiązane z kartą i afirmacje. I tutaj mamy właśnie opisy, czyli każda karta jest tutaj główne hasło, tu jest opisana karta, co znaczy. I tu mamy przy każdej karcie jeszcze dodatkowe afirmacje, co jest bardzo fajne dla osób, które lubią właśnie karty i popracować z afirmacją. No i tak tutaj są opisane, nie ma obrazków, są tylko opisane karty. Karty są numerowane. I tutaj mamy jeszcze kilka rozkładów na 12 też miesięcy. Układ na relacje, ja, druga osoba i relacja lub przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na 3 karty. Tu rozkład na 7 kart. No i tutaj jeszcze krótki opis. O, właśnie tak wyglądają te artystki. Tu jest ilustratorka, a tu pisarka. I pisarka. Dobra, i tak wygląda książeczka. A teraz Wam pokażę karty. Bardzo piękne tyły mają. Takie, tutaj może tak nie widać, nie wiem jak to tam jest oświetlenie, ale one są w taki fiolet fajny wpadające. Bardzo mi się spodobały te tyły. Jak się zastanawiałam, to przykuły po prostu moją uwagę. No ale ilustracje naprawdę też są. Jak ktoś lubi taki klimat. Dobra, nie ma żadnych złoceń.
Karty są raczej śliskie, ale nie takie, że połysk mają, tylko po prostu lekko, delikatnie ślizgie. Fajnie się tasuje przez to, nie są zbyt grube. Dobra, i teraz pokażę, przybliżę trochę. I tu mamy kartę numer 1. I ona jest podobnie moim zdaniem jak w tarocie, jako karta głupca, czyli taki początek, taki na progu. I tu jest pytanie, czy się odważysz. Powietrze, oczyść się. Woda, czy co czujesz? Ziemia, ogień, bardzo zmysłowa karta. Numer 6, wspomnienia. Czas zabawy. Czas. Niektóre karty są w tą stronę. Odejście. Trzeba szukać nowych horyzontów. Ciemna ścieżka. Wiosna. Lato. Jesień. Zima. Wyobraźnia. Transformacja. Koszmary. Pałac złamanych serc. Maski. Obsesja. Duchy. Las. Tu można też pracować z numerologią, bo są karty numerowane. Lustro. Odpoczynek.
Znaki, samotność, anioł stróż, pochłaniająca sztuka, wyraź siebie lub zgiń. Nie wiem, czy dobrze przetłumaczę. Wyrównanie tu i teraz, pełnia księżyca, poszukiwanie, tajemnica, badanie, eksplorowanie, prezent, niebezpieczna pasja, szczęście, prawdziwa miłość. Ilustratorka też, tak dla ciekawości powiem Wam, taką ciekawostkę, że też ilustrowała dla niektórych muzyków metalowych płyty, była ilustratorką. 38 Błogosławieństwa, 39 Lot, Święta Brama i to jest ostatnia karta. Drzwi czystego szczęścia wkrótce zostaną otwarte. No i jak widzicie, są to takie, zaprojektowała ta pani Aleksandra, intensywne, takie romantyczne, bardzo fascynujące i inspirujące obrazy. Oraz druga pani napisała do tego podręcznik, aby te obrazy niosły właśnie takie głębokie znaczenie i ujawniały takie wnikliwe wiadomości do pracy z cieniem. No i oczywiście to tak też w książeczce jest napisane, że wszyscy jesteśmy stworzeni i z cienia, i ze światła.
I mamy takie różne ludzkie nasze doświadczenia życiowe, które są pełne kontrastów i czasami przyciąga nas dobro, niebo powiedzmy, a czasami otchłań. I dzięki temu właśnie nawet tym, bo czasami właśnie w tych ciemnych stronach możemy odnaleźć skarby, bogactwo naszych dusz, gdzie ono się tak miesza. Te nadzieje, lęki, radość, łzy, jakieś wspomnienia ciężkie, melancholia. I właśnie o to chodzi w tej talii, żeby właśnie można było popracować nad tym i wyciągnąć stąd też dla siebie jakieś swoje cenne skarby. Bo ostatecznie te cienie prowadzą do oświeconej ścieżki, bo o to tu chodzi, tak? No dobrze, i wiecie co, ja Wam teraz wylosuję dwie karty, tak żebyście mogli zobaczyć, jak się zastanawiacie nad zakupem. Wyżej. Więc tak, karta będzie numer 1 lub numer 2. Możesz pomyśleć coś o jakiejś sytuacji. Albo po prostu jaki przekaz dla Ciebie mają teraz. Co powinnaś usłyszeć, powinieneś usłyszeć. Wybiorę dwie karty. Karta numer 1. I tu mamy tam takie pomarańczowe piórko. I karta numer 2. A tutaj na przykład to będzie fioletowe. Pomyśl przez chwilę. Jeśli wybrałeś kartę numer 1 lub pomarańczowe piórko, to tutaj mamy taką kartę Pełnia Księżyca. I już Wam czytam z książeczki. Pełnia Księżyca. Przesłanie. Zebraliśmy się tutaj, aby świętować piękno nocy, chwałę księżyca, moc kobiecej intuicji. Zapraszamy do przyłączenia się do rytuału, jeśli wydaje się to, że w Twoim życiu brakuje odrobiny magii. Nadszedł czas, abyś ponownie połączyła się ze swoją nieokiełznaną stroną. W głębi duszy masz duszę czarownicy, a może duszę wampira, którego prawdziwym pragnieniem jest piękno i magia. Musisz na chwilę odłożyć na bok rozsądek i logikę i dać się poprowadzić intuicji. Ale przede wszystkim celebruj to, w co naprawdę wierzysz. I włączaj tego więcej do swojego obecnego życia.
I afirmacja. Poświęcam się pięknu życia. Łączę się ponownie z moim najpotężniejszym ja. Pozwalam, aby moja intuicja wewnętrzna czarownicy wskazała mi drogę. Lub magii, tak? W zależności kto w co wierzy. I karta numer 2. Tu mamy taką. No piękne są te obrazy, naprawdę. Tak samo w tej talii Tarota, gdzie te panie obie współpracowały. I tu mamy ciemna ścieżka. Uczenie się na własnych błędach. Dla grupy, która wybrała fioletowe piórko lub kartę numer 2. I czytam Wam z książeczki. Zgubiłam się w głębokim, ciemnym lesie. Wybrałam zły kierunek. Mój błąd, wiem. Teraz jestem sama, zmarznięta i pełna wyrzutów sumienia. Ale obwinianie siebie w nieskończoność jest bezużyteczne. Czasami trzeba wędrować ścieżką pełną jeżyn, aby zrozumieć, gdzie leży właściwa droga. Czasami musisz się zgubić, jeśli masz nadzieję, że w końcu zostaniesz odnaleziony. Więc mój drogi lub droga, jeśli ty też błąkasz się po ciemnym, przerażającym lesie złych ocen i błędów, nie bądź dla siebie zbyt surowy. Zaakceptuj, że jesteś omylnym człowiekiem i że błędy są częścią każdej indywidualnej podróży. Wyciągnij wnioski i obiecaj, że następnym razem zrobisz to lepiej. I tu mamy afirmację. Akceptuję swoje błędy jako część mojej podróży. Uczę się od nich, wiem, że ostatecznie sprawią, że stanę się mądrzejszy. I tak oto wygląda ta talia. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba, czy lubicie taki styl. <laughs> Ja to naprawdę mam tak różnie. Lubię karty i anielskie, świetliste, ale czasami mam ochotę też właśnie posiedzieć przy takich trochę ciemniejszych. A tutaj one są bardzo fajne właśnie do pracy z własnym cieniem, do odkrywania siebie w swojej głębi. No i mają bardzo fajne przekazy. Także jak Ci się podobało, to zapraszam na kolejne recenzje, prezentacje kart. Dziękuję i życzę Ci miłego dnia.